My, słyszycie, to my, zbójecka drużyna na skład. A każdy, kto zuch choć raz wśród nas korsarzem tak bardzo być chciał. Korsarzem być by chciał.
Ciao, ciao, kapitan, kapitan, kapitan Hak, niech żyje nasz kapitan.
Słuchajcie dobrze, radzę wam, gdy ktoś do rąk mi wpadł. Niech chęć najlepiej zgłosi sam, być z nami za pan brat. Wnet każe z pęt uwolnić go, uwolnić go, joho, joho. Inaczej cóż, za burtę go, za burtę go i już.
Wybierzcie więc wasz los, joho, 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 joho. A wnet będziecie jak my, zbójecka drużyna na skład. Bo każdy, kto zuch choć raz wśród nas popłynąć chciałby słońca blask. Na żaglach, hej, pod wiatr, popłynąć cały świat.